Cześć, witajcie, z tej strony NoName, Grywalnie.pl. Witam was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Tak jak tytuł wskazuje, dzisiaj przedstawię wam edycję kolekcjonerską gry Dishonored 2. Tylko niestety jest mały problem. Kupiłem tę edycję na Amazonie, jak była ta jednodniowa promocja, że wszystko było tańsze o połowę. Wiele rzeczy kupowałem na Amazonie i nie było problemu. Ale niestety nie otwierałem tego kartonu od kilku dni. Otworzyłem go dzisiaj, żeby nagrać odcinek. To jest to, co w nim znalazłem. Całe pudełko z zewnątrz, cała obwoluta jest oklejona taśmą, jest generalnie podarta. Całe pudełko jest za przeproszeniem rozpierdolone. Proszę bardzo, nie wiem, kto to wysłał, kto to zapakował, więc otwieramy. Dobra, nasza figurka, jak widać, jest zapakowana w taką plastikową obwolutę, która chroni ją przed uszkodzeniami i naprawdę ta czaszka jest ogromna, bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Wyjmę ją teraz z tego, połączę ją w całość i zobaczymy efekt końcowy. Dobra, tak Zadowolony. Dobrze, tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli materiał Ci się podobał, oczywiście zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wstawiajcie linki w komentarzach tego, co chcielibyście zobaczyć w następnych materiałach. Jeśli mi się uda, to kupię. Trzymajcie się, cześć!